Wiecie co? Powiem szczerze i bez owijania. Zakochałem się. Niedawno kupiłem sobie MacBooka Pro, głównie do pracy w podróży, m.in. pisanie scenariuszy czy montażu jakichś tam podstawowych rzeczy w Premiere Pro. I nie spodziewałbym się nigdy, że to powiem, ale to jest naprawdę świetny sprzęt i to nie tylko dla użytkowników ekosystemu Apple. I skoro uderzyłem już w stół, to nożyce pewnie się zaraz odezwą i odezwie się cała masa ludzi od PC Master Race, którzy nigdy w życiu nie trzymali Maca w rękach i powiedzą mniej więcej coś takiego, że no ale Czarek, przecież za tę cenę miałbyś znacznie lepszego peceta z lepszymi specyfikacjami i tak dalej. No taki owszem, macie rację, miałbym, niczego innego wam nie powiem. Może nawet renderowałbym na takim laptopie dwa razy szybciej filmy, nie wspominając już o tym, że mógłbym grać w bardziej wymagające gry. Ale zapominacie naprawdę, miśki kolorowo, o jednym, czyli o tym, do czego tak naprawdę ma mi służyć laptop. On ma być głównie wygodny i służyć do pracy w wolnych chwilach, kiedy akurat nie mogę usiąść przy biurku i tam pracować. I powiem to raz na zawsze, osobie kupującej MacBooka w większości nie zależy na wydajności, zależy jej na mobilności i wygodzie użytkowania, jak i również, no nie oszukujmy się, na designie. I ten laptop naprawdę, wierzcie mi lub nie, wszystkie te cechy naprawdę perfekcyjnie spełnia. Do tego mamy tutaj ultra jasny ekran Retina, który przy obróbce zdjęć i filmów sprawuje się naprawdę genialnie, niesamowicie pojemną baterię oraz naprawdę bardzo przyjemną w pisaniu podświetlaną na biało klawiaturę. Potem mamy ogromny touchpad, który chyba naprawdę nie przesadzę, jak powiem, że jest to jeden z najbardziej wygodnych touchpadów w ogóle w historii mobilnych komputerów. No ale dobrze, po kolei. Touchpad. Połączenie sprzętów z nadgryzionym jabłkiem z powierzchniami dotykowymi to najlepsza rzecz, która mogła spotkać świat zaraz po serii Sejfana o płaskiej ziemi. Wszystkie te gesty, przesunięcia, uszczypnięcia i tak dalej naprawdę funkcjonują po prostu miodnie. Najbardziej podoba mi się chyba zwykły, wręcz prozaiczny, mógłbym powiedzieć, zoom, który jest tutaj tak niesamowicie płynny w interfejsie, że człowiek potrafi się tą jedną funkcją bawić przez okrągłe 15 minut. Przewijanie stron dwoma rozsuniętymi palcami również działa jak w szwajcarskim zegarku i naprawdę Apple zrobiło kawał dobrej roboty zarówno od strony hardware'owej, jak i software'owej. Gładzik jest po prostu ogromny, co zdecydowanie ułatwia użytkowanie i korzystanie z niego to po prostu czysta przyjemność. Naprawdę bardzo rzadko czuję potrzebę podłączania myszy do tego laptopa. Kolejna moja laurka dla Apple, bateria. To jest naprawdę nie do pomyślenia, ile ten sprzęt potrafi wytrzymać na jednym ładowaniu. Biorąc ten laptop do szkoły, kiedy akurat potrzebowałem bardzo szybko napisać kilka maili, przy przerywanym, aczkolwiek dosyć intensywnym użytkowaniu, około godziny 15 bateria zeszła mi ze 100 do 80% i ja naprawdę do tej pory nie dowierzam w baterię tego sprzętu, a słyszałem, że w modelach z 2018 roku jest ona jeszcze trochę poprawiona. Naprawdę wielkie chapeau bas dla firmy z nadgryzionym jabłkiem za tak dobry power management w tym laptopie, dzięki czemu chyba śmiało mogę powiedzieć, że są dni, kiedy używam tego laptopa kilka godzin dziennie, a i tak nie muszę go ładować. Postanowiłem poświęcić cały osobny rozdział tego filmu na system macOS Mojave w wersji 10.14.3.
Ten laptop to było moje totalnie pierwsze zetknięcie z macOSem i zajęło mi to dobre 2 dni, żeby się przyzwyczaić do wszystkiego. Jako Windowsowemu power userowi było dużo czytania poradników i było dużo wyklinania, kiedy to akurat musiałem szybko bardzo zrobić coś na laptopie, a nie dawałem sobie jeszcze do końca rady z jego obsługą, ale po zaledwie 2 dniach użytkowania postanowiłem rzucić się troszkę na głęboką wodę i zmontować cały film w 4K, który wylądował potem na moim kanale na tym tylko laptopie. A film pojawił się mimo, że 2 minuty po czasie to jednak się pojawił. Na Macach zwykle montuje się wideo w Final Cutie Pro, ponieważ jest po prostu znacznie lepiej zoptymalizowany do tego systemu i znacznie krótsze są tam na przykład czasy renderu filmu, aczkolwiek ja jestem już tak przyzwyczajony i przywiązany do ekosystemu od Adobe, że nie jestem w stanie po prostu przerzucić się na Final Cuta. A propos ekosystemów, współpraca między różnymi iUrządzeniami, na przykład Maciem i iPhone'em, jest naprawdę cudowna. Otwieram sobie jakąś stronę na Safari na iPhone'ie i mogę w spokoju jednym kliknięciem z automatu kontynuować sobie czytanie na MacBooku. Zaczynasz pisać maila na komputerze, a kończysz na telefonie albo na odwrót i naprawdę można tutaj bardzo wiele rzeczy zrobić dzięki temu. Także myślę, że bardzo przydatna funkcja. Nie wspominając już nawet o szybkim i bezproblemowym przesyłaniu plików między iUrządzeniami dzięki AirDrop. Trzeba tutaj naprawdę przyznać, że wszystko w systemie macOS może nie jest aż tak intuicyjne jak w Windowsie, ale zdecydowanie jest to system ładniejszy, co uwydatnia dodatkowo bardzo jasny oraz żywy ekran Retina. Niesamowicie podobają mi się w tym laptopie dock, czyli dolna belka z aplikacjami oraz funkcja Spotlight, która jednym kliknięciem pozwala zrobić wszystko, od wyszukania czegoś na Wikipedii przez odpalenie programu, aż do zmiany ustawień systemu. Ale na przykład w tym systemie Finder, czyli taki odpowiednik eksploratora Windows, naprawdę nie przypadł mi do gustu, jest moim zdaniem strasznie toporny, nieintuicyjny i korzystanie z tego to jest po prostu koszmar. Dosłownie musiałem uczyć się zarządzania moimi plikami od nowa i chwilkę mi to zajęło, ale już w miarę ogarniam, co tutaj jest gdzie. I też chcę, żebyście wiedzieli, że przed tą recenzją jakoś miesiąc korzystałem z tego laptopa, więc to nie jest tak, że to są pierwsze wrażenia, aczkolwiek nie jest to też jakaś długoterminowa recenzja. Naprawdę fajnie, że część aplikacji na ten komputer można pobrać z App Store'a, aczkolwiek strasznie głupia sprawa, że za większość trzeba zapłacić i to nawet w przypadkach, kiedy dana aplikacja jest za darmo na Windowsa, ale już za wersję na Maca w App Store trzeba płacić. Koniec końców jest to naprawdę niesamowicie ładny oraz bardzo fajnie zoptymalizowany system, który jednak na samym początku wydaje się przynajmniej dla użytkowników Windowsa dosyć toporny. Ale końcowo, jeżeli chodzi o system, naprawdę mi się podoba. Pora na wykonanie. Nowy MacBook, w moim przypadku edycja Space Gray, wygląda naprawdę oszałamiająco. Zamknięty jest w smukłej, aluminiowej i matowej obudowie z błyszczącym logiem nadgryzionego jabłuszka właśnie na środku. Niestety, albo też stety dla niektórych, nie jest to już logo świecące, tak jak w edycjach na przykład z 2015 roku, aczkolwiek przynajmniej moim zdaniem wygląda to znacznie lepiej i po prostu tamto świecące jabłko za bardzo dawało po oczach, a to jest zdecydowanie bardziej subtelne. MacBook, Mac, Macintosh.
Taka w ogóle ciekawostka, czy wiedzieliście, że Steve Jobs nazwał komputery Macintosh, w skrócie Mac, na cześć tego bardzo smacznego gatunku jabłek? Dosyć fajna ciekawostka. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się w ogóle więcej o historii marki Apple albo o Steve Jobsie, to polecam serdecznie jego biografię. Naprawdę bardzo fajnie mi się ją czytało. Polecam również biografię Jony'ego Ive'a, czyli gościa, który zaprojektował większość produktów od Apple, które widzieliśmy w ogóle. Także naprawdę dwie fajne książki polecam przeczytać, jeżeli ktoś jest molem książkowym, a my tymczasem przechodzimy dalej. Największą zaletą, ale i również wadą tego laptopa jest smukłość. Zresztą spójrzcie sami, jaki to jest po prostu mały laptop. Jest tak cholernie cienki, że to aż niewiarygodnie, że inżynierowie z Apple dali radę zaimplementować tutaj całkiem mocny procesor i5, dzięki któremu z powodzeniem naprawdę daje tutaj radę montować filmy w rozdzielczości 4K. No i ta smukłość właśnie zdecydowanie ciągnie ze sobą pewien haczyk, ponieważ kiedy laptop jest tak smukły, to nie ma na dobrą sprawę jak w dobry sposób odprowadzać ciepła z procesora, przez co dosyć szybko doświadczymy tutaj bardzo mocnego rozkręcenia się wentylatorów oraz tak zwanego thermal throttlingu, czyli zjawiska, przez które kiedy procesor się przegrzewa, są po prostu obniżane jego zegary, żeby nie przegrzać całego komputera. Muszę w tym filmie na pewno powiedzieć o kwestii bardzo ważnej dla każdego sadownika, czyli o wyglądzie oraz rozmiarach. Kiedyś w zamierzchłych czasach laptopy wyglądały tak. Kojarzyły się z ogromnymi, topornymi urządzeniami, na których ledwo da się napisać dokument tekstowy. W tym momencie żyjemy na szczęście w czasach, w których tej wielkości laptop jest w stanie odpalić podstawowe gry, zmontować nam film, no i oczywiście napisać dokładnie ten sam dokument tekstowy. I wierzcie mi lub nie, ale ten laptop trzyma na baterii jakieś kilka razy dłużej niż ten laptop. Dziś za sprawą ultrabooków trend mówiący o tym, że laptop jest dużym, ciężkim i topornym urządzeniem, powoli na szczęście umiera, a ten laptop naprawdę, wierzcie mi lub nie, ale jest na tyle lekki, że można z powodzeniem trzymać go w ten sposób jedną ręką, na przykład do notatek przy prowadzeniu jakiejś prezentacji, i ja z powodzeniem tak robię, naprawdę bardzo fajnie to wychodzi i naprawdę bardzo sobie cenię wagę tego sprzętu, gdyż jest on naprawdę lekki jak piórko. Jeżeli chcecie coś jeszcze lżejszego, no to poleciłbym wam chyba serdecznie MacBooki Air, które są jeszcze mniejsze i jeszcze lżejsze i na pewno jeżeli nie potrzebujecie jakiejś dużej mocy obliczeniowej i laptop ma wam służyć tylko i wyłącznie do pisania jakichś dokumentów tekstowych czy oglądania Netflixa, no to MacBook Air to też jest całkiem spoko opcja. Dobra, pozbądźmy się tego, bo zabiera za dużo miejsca. Dobra, jest pięknie. Bebechy, czyli to, co dużych chłopców interesuje najbardziej. Czterordzeniowy procesor Intel Core i5 o taktowaniu 2,3 GHz, do tego układ graficzny Intel Iris 640 z 1,5 GB graficznej pamięci operacyjnej i do tego wisienka na torcie 8 GB pamięci RAM LPP DDR3. Wiele osób mogło się trochę oburzyć, słysząc te specyfikacje, więc warto w tym momencie na pewno zaznaczyć, że porównywanie specyfikacji komputerów Mac z PC-tami jest absurdem, ponieważ po prostu są to zupełnie różne systemy, zupełnie inaczej zoptymalizowane i mówimy tutaj o zupełnie innym dopracowaniu najważniejszych programów pod kilka konfiguracji, a nie pod kilkadziesiąt tysięcy. I właśnie muszę Wam teraz powiedzieć, że nie wszystkie programy, które mają wersję na Windowsa, mają wersję na macOSa. W takim przypadku trzeba niestety uruchomić emulator Windowsa albo emulator aplikacji na Windowsa. Oczywiście da się to zrobić i nie jest to zbytnio trudne, aczkolwiek myślę, że warto to dodać. No i na sam koniec nie spałbym dziś chyba dobrze w nocy, gdybym nie powiedział Wam o największej wadzie tego laptopa.
Czyli o portach. Dwa Thunderbolty w standardzie USB-C, combo jack i to wszystko. Życzę naprawdę wszystkim serdecznie powodzenia w podłączeniu do tego czegoś pendrive'a czy rzutnika przy bardzo szybkiej potrzebie, nie nosząc akurat 10 przejściówek w kieszeni. No, nie da się, jest to naprawdę ogromna wada, tak duża, że nie wiem, czy nie zrobić z niej osobnego filmu pod tytułem Co mnie najbardziej wkurza w MacBooku Pro i musicie mi uwierzyć, że porty byłyby naprawdę na zdecydowanym pierwszym miejscu. Z pomniejszych rzeczy kamerka internetowa ma tutaj naprawdę słabą jakość i zaledwie w 720p nagrywa naprawdę bardzo słabo, a odgłos pisania na klawiaturze, szczególnie w pierwszych modelach z 2016 roku, może być naprawdę dla waszych współlokatorów denerwujący, także myślę, że warto o tym powiedzieć. Pora na małe podsumowanie. Nowe MacBooki Pro to naprawdę świetny sprzęt do notatek, oglądania Netflixa i odpisywania na maile ze sporadycznym montażem nawet w 4K. Trzymają niesamowite ilości czasu na baterii, jak to MacBooki, a przez ich bardzo jasny ekran Retina i kompaktowe rozmiary możemy na nich pracować praktycznie wszędzie. Oczywiście nie jest to sprzęt bez wad. Jeżeli ktoś za cenę około 4-5 tysięcy złotych szuka czystej wydajności, to po pierwsze nie powinien celować w ultrabooki i po drugie radzę pomyśleć zdecydowanie o czymś na Windowsie. Jeśli ktoś jednak szuka smukłego sprzętu do popracowania w Starbucksie w przerwie między wykładem z prawa a crossfitem, to polecam naprawdę z czystym sumieniem. Sam używam tego komputera jakiś miesiąc i uważam, że jest on naprawdę wystarczający, przynajmniej jako laptop. Tyle ode mnie na dziś. Jeżeli komuś pomogłem, albo po prostu jeżeli ten film Ci się podobał, drogi widzu, proszę o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału po więcej tego typu treści, bo naprawdę staram się nad tymi filmami jak mogę, żeby była jak najlepsza jakość, oświetlenie oraz żeby to wszystko jak najlepiej wyglądało. Tymczasem, moi drodzy, ja się żegnam, dzięki Wam za oglądanie, no i cześć!